Tak, to jest druga część tryptyku, tym razem o październiku. Najpierw pokażemy park. Tutaj widzimy, jak Maciek jeździ bardzo szybko po parku.
Jedź dalej, no.
O, coś krótko jeździł. A, nadal jeździ, tak. Ze swoim tatusiem. Na rowerach śmigają jak jelenie. Albo jak Siurkowski. A tu na ścieżce obok parku oglądamy kaczki na Kaczawie. Zaglądamy do kawiarni w parku. Nowa kawiarnia, bardzo fajna, na świeżym powietrzu, ale i w środku też jest elegancko.
Znalazł firmę, która
No, Maciek tam uwodzi kelnerkę.
Ale dla klientów.
Ale ty nie chodź z tym aparatem, tak jak je, pojedź po drzewach tych kolorowych.
A tutaj na zewnątrz parking rowerowy.
Akurat tato czyta ulotkę o ośrodek szkolenia psów.
Słuchajmy Maćka.
Właśnie ja mam według mojej babci, ale moja babcia powiedziała, że, że to powinno być jakiś ośrodek szkolenia czy coś tam. Ale musimy kiedyś go posłuchać.
Najlepiej ośrodek szkolenia kierowców zawodowych.
Nie, no raczej psów.
Ale cofnij, bo, cofnij się, bo za blisko stoisz.
Mojego psa.
No, ba...
Rozwiązywanie problemów behawioralnych,
Co to?
czy, czy, czyli jak się źle zachowuje.
No, a tu sobie Mac- Maciuś ćwiczy.
Odsłoń. O i teraz, no.
O, obalił się. I jeszcze jazda po parku. Fajnie się jeździ po tym parku, zwłaszcza jesienią. Kolorów tyle, ludzi mało, ścieżki równe. Super. Oby tak częściej. No, dziadek filmuje, ale ma z tym pewne problemy. No i to by było na tyle o parku. A teraz wycieczka do Piątnicy. Wybraliśmy się jednego dnia. Ulica Bydgoska, wspaniała, uli- wspaniała ulica. Ścieżka rowerowa po lewej i po prawej stronie. Na środku równiutki asfalt. Samochody migają, tylko furczy. O, a tu jedziemy koło hurtowni warzywnej.
A wyjedź.
A tutaj można zamówić taka ostrożna słowa specjalnie.
I już jesteśmy w Piątnicy, odpoczywamy na przystanku autobusowym. Jakieś kanapeczki są oczywiście. A tu już jesteśmy za Piątnicą. A teraz wycieczka w Lasku Złotoryjskim. No a tu przeważnie to dziadek urzęduje z panem Waldkiem codziennie rano. Z kijkami maszerują uparcie. No to są pionierzy tych spacerów. O, a tu nasz, nasz kolega Zbysiu.
Tam zrób. No gazu, gazu, gazu.
Biega też codziennie po tym parku i po okolicy.
To ten ty! Ja tak patrzę, coś tam miga.
On robi długie trasy, my to robimy krótsze.
Nie, spotkamy się.
No, ale park, ten lasek ładnie się prezentuje w tym,
Moja propozycja, bo słyszałem w radio, pan mówił dzisiaj.
w tym październiku.
Także wiele osób to odczuje.
Jak i w każdym zresztą. No i dziewczyny spotykamy, które ćwiczą też, naśladują nas, nas, pionierów.
Ale ja pod słońce robię.
No a tu ujęcie takie, że się w głowie kręci.
Po, Maćkowi pokazywałem te czubki czerwone, rozumiesz? To tak w kółko się kręciłem.
No, ładny lasek, nie ma co. I ładne barwy jesienne. O, tu jakiś nowy biegacz w czerwonej kurtce.
Wyjście. O, tu czerwona kurtka mi dobrze się komponuje, widzisz.
Ładnie go widać, a tu dziadek w czerwonej kurtce, też go całkiem ładnie widać. No i to by było. A teraz dziadek jedzie rowerem do lasu.
Okej.
Proszę, jaki piękny las. To jest droga do Grzymalina. Tu przerwa w lasku. I dalej po szosie. O, patrzcie, patrzcie, jaka piękna droga. Szkoda tylko, że kierowcy jeżdżą jak wariaci. No, kamera obserwuje dziadka z dołu do góry. I jeszcze trochę lasu i mój rower, który wypoczywa sobie w lesie. No, a dziadek wybrał się też do Kunic któregoś dnia, proszę bardzo, dojechał do rzeki Kaczawy. Tu widać Kaczawy, most na Kaczawie, tu pola uprawne, w oddaleniu widać młyn. A tu już Kunice, przystań Posejdon, smutno, cicho, spokojnie, po sezonie. No a tu Maciuś zademonstruje gotowanie. To jest artysta kuchenny w każdym calu.
Dzień dobry, bo, bo właśnie witam Państwa.
Oddajemy mu głos.
Właśnie tutaj chcę powiedzieć, że ja gotuję obiad. Yy, o, to jest zupa borowikowa, czy tam pieczarkowa. Yy, zamiast makaronu zastąpiłem niecodzienny dodatek. Yy, odłamki z wafla ryżowego. Proszę zobaczyć. Ale tu.
A gdzie są te odłamki? To już wrzuciłeś?
No.
Nie, to dopiero je na talerzu się wrzuca.
No tak, wiem, ale, ale myśl, pomyślałam sobie, że idealnie będą pasowały podczas gotowania się.
Mhm, dobrze.
No jeszcze, jeszcze czterdzieści sekund i gotowe.
No to kończymy film.
Dobra.
A pod koniec października zaskoczyła nas zima. Ładny śnieg nawet spadł. Poszliśmy w trójeczkę sobie w niedzielny poranek do lasku. I proszę bardzo, śniegi na drzewach i na liściach
No stuknij jeszcze raz.
Bo, bo gałąź uciekła.
w całej krasie.
Za kołnierza zryw. Dobra, stop, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Stop. Nie machaj tym kijem. Nie machaj!
Znowu masz śnieg za kołnierzem. Stój. Stój.
Ała!
No i teraz efekty specjalne.
No proszę, efekty specjalne.
Tu po lewej ręce twojej.
Zaraz zobaczymy. O.
Sople!
Uwaga!
Uhu, Maćka nie widać <laughs> spoza śniegu, ale dobrze, że ma kaptur założony.
Ja nie mam kaptura.
No a,
Oła! Oła!
a dalej na spacerze spotkaliśmy...
Zobacz, ślady, te trzy ślady, Maciek.
A, najpierw tato zobaczył sarnę, a potem oglądaliśmy jej ślady.
No zobacz.
No, uciekła przed nami. Maciek i dziadek nie zdążyli sarny zobaczyć, tylko tata widział, ale ślady widzieliśmy wszyscy. Ma się rozumieć.
Zobacz, kolejne ślady.
No, to była fajna jesienno-zimowa wycieczka.
Kolejne ślady.
Cześć.
Taki dzik.
Nie no, dzik.
A